Podróżować, podróżować jest bosko. Więcej się można nauczyć podróżując. Podróżować, podróżować jest bosko. Więcej się można nauczyć podróżując. Podróżować, podróżować.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mamy środę, 28 maja, godzina 5:10. Wyjeżdżam z mojego miejsca zamieszkania na wyprawę taką tygodniową przez województwo lubuskie. Najpierw jadę do Goleniowa pociągiem, znaczy najpierw tramwajem do Katowic, potem z Katowic pociągiem do Goleniowa, z Goleniowa przez Szczecin, przez województwo lubuskie do domu. Jadę tamtędy, ponieważ jeszcze nie byłem nigdy w Lubuskiem, a ciekawe mnie te tereny. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Tam Międzyrzecki Rejon Umocniony między innymi i różnymi tam bocznymi drogami do domu. Katowice, peron numer 3. Rower trzeba wydymać własnymi siłami. To jest po prostu jakaś porażka. Dobra, już jadę pociągiem chełmońskim. No, tu sobie wisi Antek. No jest kilku rowerzystów. Jest godzina 14:10. Przyjechałem do Goleniowa. No, jeszcze nie wyjechałem z Goleniowa i już zaczął padać deszcz. Musiałem założyć kurtkę, bo kurde pada. A zjechałem już z głównej drogi prowadzącej z Goleniowa. No i wjechałem już na jakby właściwy szlak pętli dookoła Zalewu Szczecińskiego. Na razie droga całkiem sympatyczna, tylko kurde grzmi. To jest rzeka Ina. Początek wyprawy ze straszną pogodą. Zobaczcie, co tam się dzieje. Uhuhu. Jadę na szczęście tam. Uhuhu.
Teraz takim mostkiem będę przejeżdżał. O matko, co tam się dzieje? Co tam się dzieje za moimi plecami? Armagedon normalnie. Szczecin 37 km jeszcze. Po prawej rzeka Ina. A tam dalej po prawej już Zalew Szczeciński, ale go nie widać za tych trzcin. To co najgorsze, to już chyba poza mną. Teraz tak delikatnie kropi, ale taki deszczyk to może być. Zalew Szczeciński w całej okazałości. No jest naprawdę pięknie. Żywej duszy tutaj nie było po drodze, oprócz tam jakiegoś domku. Po drodze mijamy jakieś przepusty wodne. Kolejne miejsce takie do odpoczynku, plaża. Piękna muzyka. Już się pomału kończy ta trasa. Już będę pomału wyjeżdżał do cywilizacji. Już wjeżdżam do Szczecina, tu po lewej Aeroklub Szczeciński. To jest kanał Regalica.
Wreszcie panorama Szczecina. To jest Morskie Centrum Nauki tutaj przed nami. No, jesteśmy pod pomnikiem pana Krzysztofa Jarzyny ze Szczecina, szefa wszystkich szefów. A już jadę na kwaterę. Będę koło 6:30, jeszcze muszę iść do Biedry, jakieś zakupy zrobić. Już na dzisiaj wystarczy. Jestem już na kwaterze. Pokażę teraz, jak to wygląda. No to wygląda tak. Tu jest taki ala jakby salonik, antek. To jest na drugim piętrze w ogóle ten. Tu taki zestaw kuchenny, łazienka. Znaczy no jakby ala sypialnia. I no idę. Biedronkę mam parę metrów netto tutaj po drugiej stronie ulicy. Idę sobie coś kupić do jedzenia, bo głodny jestem. Jakbym się nie odezwał, to do jutra. No, witam kolejnego dnia. Dzisiaj jest czwartek. Spałem tutaj w tej kamienicy Bogusława X na drugim piętrze. Budynek Uniwersytetu, Wydział Elektryczny. No bardzo ładnie. No jestem przed główną bramą cmentarza centralnego w Szczecinie. Według Wikipedii jest to największy cmentarz w Polsce i trzeci co do wielkości w Europie. No ale jest wielki, zajmuje około 150 hektarów. Ja nie, po nim się przejadę, pokażę mniej więcej co jak, bo to jest w formie parku generalnie ten cmentarz. Jest chyba fontanna, tylko na razie nieczynna. Cmentarz wojenny.
Tu pomnik pomordowany żołnierzom Armii Krajowej. Tam w perspektywie ta kaplica. A tutaj jestem pod pomnikiem, który dość takie różne kontrowersje wzbudza i różne opinie. To jest pomnik jakby zwycięstwa, inna nazwa pomnik braterstwa Armii Polskiej i Sowieckiej. Upamiętnia zwycięstwo tych armii nad Niemcami w bitwie o Szczecin, czyli wyzwolenie Szczecina. No i kontrowersję wzbudza fakt, że może jeszcze jakiś pomnik upamiętnia Armię Czerwoną. Jedni piszą, że to obiekt historyczny, inni piszą, żeby to rozebrać, bo Armia Sowiecka już dawno wyszła z naszego kraju. No ale to są opinie. Ocenę pozostawiam Państwu. Tu jestem pod monumentem upamiętniający wydarzenia z grudnia 1970. Prysiak 23, 19, 16, 22, 59, 23, 27, 27. Warto sobie o tym poczytać. No i tu na cmentarzu centralnym w Szczecinie jest nawet taka perełka militarna. To się nazywa Fort Ćwiczebny. W całej Europie były tylko trzy takie forty, trzy takie konstrukcje. One służyły do jakby ćwiczeń bojowych w różnych warunkach. Muszę wracać, bo Antek został tam za górką. To jeszcze pomnik upamiętniający ofiary z obozów koncentracyjnych niemieckich. Tu jest kwatera z samymi urnami. Będę już pomału się kierował do wyjścia.
Ja już wyjeżdżam ze Szczecina. Będę jechał trasą Blue Velo. Kawałek po niemieckiej stronie do Gryfina. To jest około 30 km. Jestem jeszcze cały czas po polskiej stronie. Tu ze Szczecina taka prowadzi droga Eurovelo numer 3. To już kończy się Kołbaskowo. Zmierzam do przejścia granicznego. Rosówek 3,8 km. Jestem na byłym przejściu granicznym. Polska, Niemcy. Tu jest Polska, a tam jest Bundesrepublik. No i tu takie ostrzeżenie. Uwaga, gąsienice, korowodówki, dębówki. Nie dotykać gąsienic ani kłębowisk, powodują silne reakcje alergiczne. No proszę bardzo. I zamknięta brama. Trzeba sobie otworzyć. Tu państwo jadą, to im też otworzę od razu.
Dankeschön. Das haben wir vorhin auch gemacht für einen anderen.
Witaj.
Danke.
Witaj. No i jestem po niemieckiej stronie. Jadę teraz trasą Odra-Nysa. Ona się ciągnie aż do Czech. Jakaś taka instalacja. Ja jadę tam. A tu jest też na polską stronę do Pargowa, Kamieńca, Moczyły. No i też ta brama. W dalszym ciągu jestem jeszcze po niemieckiej stronie. A jedzie się naprawdę bardzo przyjemnie. No i moja zagraniczna przygoda dobiega końca. No tam, gdzie widać tych pograniczników, już jest granica. I już wjeżdżam do Polski. Czy ja tu się wyrobię, matko. Przedtem był most na Odrze Zachodniej. Teraz jest most na Odrze Wschodniej. No i panorama Gryfina. Ryneczek w Gryfinie.
Tu jeszcze fragmenty starych murów obronnych. I tu jakaś baszta. Baszta, baszta. A wjeżdżam już do tego Krzywego Lasu. No jesteśmy. To jest taki bardzo nieduży wycinek tego lasu. Pomnik przyrody Krzywy Las. Pół hektara około. No i tak to wygląda. No tak do końca nie wiadomo, dlaczego tak się stało. Jak ostatnio tutaj byłem, to nie było tych ławeczek. No to jeszcze różne te teorie, o których mówiłem, że czołgi mogły zniszczyć drzewka, działalność ludzka do produkcji sanek, plantacja choinek. To pobliskie sanatorium, że mogło zrobić atrakcję turystyczną, UFO i szkodniki i pole eleomagnetyczne, elektromagnetyczne, jakie trudne słowo. Także co człowiek to teoria. Już opuściłem ten Krzywy Las. Jakieś zakłady. No i jadę przed siebie. Jedziemy. Chciałem sobie jechać drogą nie główną, tylko przez las. Ale wracam na tą główną, no bo tu się nie da jechać. Tam ujechałem kawałek do tego szlabanu. Ale tu pytałem pani gospodyni, ona mówi, że cały czas jest taka, to jeszcze większe kolejny niż tutaj. Mówi cały czas piasek, tam gdzieś pod górę.
Tam jest bardzo ciężka droga. Także wracam do tej głównej. Pojadę asfaltem. O, zjechałem z tej głównej drogi. Teraz tu znalazłem taką drogę też przez las, ale mało uczęszczaną i bez piachu. I tą drogą przez jakieś 2 kilometry i powinienem dostać się do tej trasy, którą miałem wcześniej zaplanowaną. Teraz przez jakieś wioseczki prowadzi droga. Jakiś stary kościół. Lubię przez takie tereny jeździć, bo jest mniejszy ruch, a spokojniej. Zawsze to jakaś inna perspektywa niż ta wielkomiejska. To jest najlepsze, co może spotkać sakwiarza, rowerzystę generalnie. Kostka. No i właśnie o tym mówię. Taki fajny przystanek autobusowy, Czarnówko, z krówką i z kościołem. To jakieś gospodarstwo. Audica nad daszkiem. Całkiem inne klimaty. O, trochę się ciężko idzie tą drogą. Dużo piachu, ale przynajmniej widoczki piękne. Cisza, spokój. O, to co lubię. To nawet to i to i dla rowerzystów, ale nie skorzystam. Wioseczka Babinek. No się wystraszyły biedne łabądki, tam popłynęły z młodymi. Sobie tutaj bliziutko pływały. Jakieś poniemieckie spichlerze. Tak sobie jadę przez te wioski i tak patrzę. Naprawdę te wsie się nam zmieniają, bo co druga wieś elegancka droga, chodnik, jakieś place zabaw, siłownie na wolnym powietrzu, farmy wiatrakowe. Jestem w Baniach. Jakieś jeziorko bardzo ładne. Ładnie teren zagospodarowany. Tu siłownia pod chmurką, plac zabaw. No bardzo ładnie. Jestem w restauracji Bania w miejscowości Banie.
Kotlet po amerykańsku. Kawusia i pojedziemy dalej. No i jestem po obiedzie w tej restauracji Bańka. Mogę ją serdecznie z czystym sumieniem polecić w miejscowości Bania, ulica Pocztowa 8. Za ten zestaw, który wam pokazywałem, czyli kotlet po amerykańsku z jajkiem sadzonym, z boczkiem, z ziemniakami opiekanymi, kawą, zapłaciłem 56 zł. To cena jest po prostu nieadekwatna do tego, ile tego jedzenia było. To jezioro, z tego co widziałem na mapie, to ono się ciągnie przez kilka miejscowości, bo ono jest połączone jakimiś kanałami. Jezioro Długie. A teraz od tych bani droga prowadzi taką ścieżką rowerową, bardzo sympatyczną. A teraz droga prowadzi przez las. Elegancka ścieżka asfaltowa. Ptaszki śpiewają. Zero ruchu samochodowego. Cisza i spokój na tych wioseczkach. Duże czarne zwierzę. Droga niezmiennie prowadzi przez las. Tam za drzewami jeziorko. No proszę, jak pięknie. Piękny stary kościół w Strzeszowie. Jadę tutaj. Oj, kostka brukowa. I dobra, jestem na kampingu, który się nazywa Kamping Strzeszów. Antek już odpoczywa. Namiot rozbity. Jestem jedynym jakby kampingobiorcą.
Ponieważ kamping teoretycznie jest zamknięty, ale jest otwarty. Bardzo miły pan. Dogadałem się z nim przez telefon. Nie wiem, gdzie on mieszka, w każdym razie nie dał rady podjechać bezpośrednio, ale brama była otwarta, bo stwierdził, że biedni rowerzyści nie mają się gdzie zatrzymać, więc nie zamyka tej bramy. Udzielił mi wszelkiej instrukcji, żebym puścił wodę. Tam z tej studni głębinowej musiałem to wszystko pozałączać. Tu mam prywatny kontener z łazienkami. Tam są prysznice. Proszę bardzo. Pan udzielił mi wszelkich instrukcji, pootwierałem te zawory, pozałączałem bojlery. <clears throat> Tu mam toaletę prywatną, proszę, światełko się załącza na Dariusz, zaświeć światło i się oświeciło. No i idzie się, idzie, idzie i takie są sympatyczne pomościki. Woda co prawda tu w tym jeziorku raczej nie zachęca do kąpieli, bo to jest taki bardziej jakby staw, ale jest ławeczka, pomost pływający. Oj, można sobie posiedzieć i pokontemplować. Jakby co, to się nie odezwał, to do jutra, bo idę sobie jeszcze zrobić coś do jedzenia. No i dzwonię do Marzenki jeszcze raz, bo już dzwoniłem, pokazywałem jej to wspaniałe miejsce. No jest pięknie.